Pani Patrycja Niezgoda z rodziną na ten moment czekała 11 lat. Dziś odebrała klucze do nowego mieszkania.
To jest dla mnie naprawdę osiągnięcie. Mam swoje właśnie cztery kąty, tak? Rodzina ma ze mną gdzie mieszkać i przede wszystkim nie na pożyczonym mieszkaniu, muszę powiedzieć.
Podobna radość jeszcze przed świętami spotkała 17 rodzin, które w długiej kolejce oczekiwały na pomoc magistratu.
Bez pomocy miasta tak szybko nie byłoby szansy, aby osiągnęli taki standard mieszkania, jak mają tutaj.
W tym budynku przy Anny Jagiellonki przygotowano 36 mieszkań, 18 lokali socjalnych i 18 komunalnego budownictwa społecznego.
W tej chwili tutaj stoimy przy takim nowym projekcie, połączenie budownictwa społecznego z budownictwem socjalnym. Jest to projekt Banku Gospodarstwa Krajowego w Warszawie. Pół budynku jest sfinansowane przez miasto, ale miasto otrzymało też dotację z Funduszu Dopłat Mieszkaniowych. W Warszawie jest taka komórka, która działa i współdziała z TBS-ami w Polsce.
Nowy budynek to wysoki standard. Każde z 36 mieszkań jest przygotowane pod klucz. Na podłogach panele, kuchnia i łazienka w płytkach.
Na program tego mieszkania składają się dwa pokoje, kuchnia i łazienka. Mieszkanie jest całkowicie wykończone pod klucz.
Jak zaznacza Janusz Kubicki, ta inwestycja to dobra prognoza na przyszłość. W mieście już widać ruch w budownictwie socjalnym. Podobna inwestycja, z tym że przygotowana na 70 mieszkań, 35 KTBS i 35 socjalnych, ruszyła na osiedlu śląskim.
Cieszę się, że udało się pierwszą inwestycję zakończyć. Ci szczęśliwi ludzie, którzy dostali klucze od swoich nowych mieszkań, swoich nowych domów. Myślę, że zadowoleni również ze standardów wykończenia.
Inwestycje przy Anny Jagiellonki udało się zrealizować dzięki współpracy KTBS, Magistratu i Banku Gospodarstwa Krajowego. Całkowity koszt inwestycji to 6 milionów złotych.